O, tu minąłem. Przed chwilą sąsiad był z psem. O, jaką kupę zrobił. Trzeba będzie to sprzątnąć zaraz. Nie będę w tym chodził, żeby nie nadepnąć. Zaraz przyszykujemy coś, jakiś wytnę może z butelki plastikowej. Taką łopatkę zrobiłem. Albo taką. Jedna zła i druga. Trzeba poprawić tu. Nasrał tu. Kupa psia. Kury. Nadaje się do sprzątania. Łopatka. Sprzątać po psie czyimś. No nie. Po prostu great. Gdzieś to muszę wywalić. To gówno. Niby nawóz. Gdzieś tam walnę. Jeszcze największa kupa została. Śmierdzi? Rozmazała się trochę. Dobra, na trzy razy trzeba to wziąć. Gówno sprzątnąłem. Upaprałem się trochę. Nie, żartuję. Muszę tam zasłonić to gówno, gdzie było. By ktoś jeszcze się nie ubrudził. Miejsce po tym gównie psim. O, przykryłem kartonami. Okazuje się, że zapomniałem tego sekatora. Mam tylko piłkę.